Którego nie widać. Cudownie po prostu. Dobrze, quick save i ryzyk fizyk. On jest pewnie... Nie wiem, gdzie on może być. O, jest. Łożysz w mordę, a to co to? Co to było? Poldek takie rzeczy robi? Wow. Dobra, generalnie idziemy w dobrym kierunku. Słyszę pieski i okulary i kurczę, słońce znowu mi nawala przez szparkę w oknie. Prosto w oczy. Prosto w oczy. Szkołę by się też przydało odwiedzić, tylko nie za bardzo teraz wiem, gdzie szkoła jest, bo na drugim piętrze już przeczytałem w informacjach, właśnie w tych podpowiedziach przy ekranie ładowania, że w szkole na drugim piętrze jest też skrytka. I tu coś chyba Nie, nie widzę. Ale zbadam ten teren. Zbadam, jak najbardziej. Skoro już tu jestem, dlaczego miałbym nie przeszukać tego miejsca? O, cudownie. Kurde, jak gram po rosyjsku i zaczynam czytać te teksty po rosyjsku, to jest mi łatwiej gadać po <laughs> rosyjsku niż po polsku. Nie wiem dlaczego, ale od razu mi się cisną rosyjskie słowa na usta. Dziwne. Bardzo dziwne. Latarka, latarka. Czyściutko? Czyściutko. Dobra, najpierw może ja bym sobie sprawdził w pierwsze piętro, znaczy parter, wnętrze całe. Z chęcią bym wybadał, co ja tutaj mogę znaleźć. Lokacje są totalnie niezmienione, nie różnią się niczym od wanilii. Jedynie właśnie wątek fabularny został naruszony i na razie nie wiem, czy ta fabuła będzie mocno pociągała, czy będzie do bani. Na razie jest zdecydowanie ciekawie. Nie wiem tylko, dlaczego ta moja kompania jest niby właśnie złą kompanią. Mam nadzieję się tego dowiedzieć. I co? I gdzie ta rzecz może być? Aj, nie blokuj się. Elegancko. Znalazłem skrytkę, czyli to było to. Amunicji w cholerę. W cholerę ammo. Sprawdźmy drugie piętro. No nie odpuszczę sobie. Czyżby to była szkoła właśnie?
Nic na to nie wskazuje, żaden napis. Dobra, pieski. Olać pieski na razie. Może mi przyjdzie z nimi walczyć, ale na razie niech sobie spokojnie biedaczyska tam ślepe, czy nie ślepe, nie wiem. W każdym razie głupie jak but. Niech sobie tam żyją. Wow, co to było? Widzieliście to, no nie? <laughs> Dobra, tekstury coś czasem zjada. Niewidzialny teksturosos. Niech będzie. Teksturososy. To jest szpital? Czy to jest szpital? Czy ja tu miałem przynieść, no właśnie, dokumenty, apteczki. Uuu, lekarstwa jakieś. Super. Ja miałem ze szpitala przynieść jakieś dokumenty Cichemu. Tylko że na razie żadnych dokumentów nie widzę. Prawdopodobnie pojawią się, jak przyjmę to zadanie, więc udajmy się na trzecie piętro. Udajmy się na czwarte piętro. A właściwie to na dach. Chociaż dachy mogą być również miłymi miejscami z zaskoczenia, jeżeli chodzi o obecność jakichś schowków, ale nie w tym wypadku. Dobra. Nie wiem, dajcie ludzie znać w komentarzu, czy schowki również zostały, umiejscowienie schowków również zostało zmienione w tym modzie, bo ja aż tak dobrze nie pamiętam Call of Pripyat. Zatem bardziej grałem w Misery Mode niż w czystą wanillę. A tam to naprawdę wszystko się różni. Dobra, znalazłem skrytkę i trzeba uciekać do szakala. Jednoznacznie. Nic tu więcej po mnie. Oj, w ten kierunek. I głodny jestem. Zjeść kanapkę z kiełbaską. Bardzo dobrze. Od razu... No nie, znowu? Do cholery jasnej. Chodź tu. Dobra. Załatwiony. <clears throat> A myślałem, że cięższe będą te poltki. Ale no jak już się podejdzie dostatecznie blisko i z kałachem, to większych problemów nie sprawiają. Czekajcie, czekajcie, bo trzeba do szakala zasuwać z tym zadaniem. Chyba.
Ну, привет.
Szakal? Nie, to nie.
To nie miało być tak. Szakal, to nie miało być tak. Miałeś mi zostawić... Miałem ci oddać rzeczy, a ty przyjąć zadanie wypełnione.
Чего расскажешь хорошего?
A tu nic.
Найдем тех, кто все это устроил, поговорим.
Czyli co? Czyli ludzie musimy zasuwać.
Душевно так поговорим. По-мужски.
Вспомнил вот.
Gdzie ja mam zasuwać?
<laughs> Ничего тогда.
Facet.
Пожрать бы чего хорошего.
Nie wiadomo.
Так ведь нет.
Nie wiadomo gdzie.
Ну, здорово.
O. Dobra, sprawdźmy, czy trzeba coś reperować. I lecimy do drugiego miejsca. Oczywiście widzimy się już na miejscu, chyba że spotka mnie coś bardzo interesującego po drodze, bądź ja spotkam coś. Więc za chwilkę się widzimy, ludzie. Jeszcze kibelek. Cholera, no bez sensu tak się czołgać. Bez sensu tak się czołgać, to nie jest aż takie tragiczne spotkanie z psami. Sobie kałacha na wszelki wypadek wezmę. Nic mi tu nie wbiega, póki co. Tamten korytarz sobie zostawię na sam koniec. Pod schodami nic do wzięcia. No to drugie pięterko. Oczywiście, że tak. Nikogo i niczego. Tu. O, patrzcie ludzie. Oj, świetnie. Czyli znalazłem tajnik. Czy to jest ten tajnik, o którym była mowa? Chyba nie bardzo. Tu jest. Jeszcze kawałeczek przed nami. Co ja w ogóle żem znalazł? O, pycha. Tylko że nie do tej broni. I granatów więcej. Generalnie świetnie. Generalnie świetnie, że tutaj wlazłem. A jak stąd wyjść? Czyżby po prostu przeskoczyć? Po prostu przeskoczyć. Prozaicznie proste. Nic za mną nie goni. Nic za mną nie goni. Latarka mi zbawia dupę od kupy w gaciach. No właśnie, zbawia moją dupę od kupy. Nie, nie, nie. Co się dzieje? Kurwa, tu jakaś anomalia. Stój, stój, stój. Wypierdylamy. Kto to był? Kurwa, tuszkańczyki. Weźcie mnie tak przestraszyły. To kurwa, przestań zygzakować, ja pierdylę. Okej. Gdzie ty jesteś? Trzy tuszkańczyki mnie przestraszyły, aż się wpierdyliłem w anom... Wow, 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 wow. Czegoś takiego ja nie pamiętam, ludzie. Sorry bardzo, ale totalnie czegoś takiego nie pamiętam.
Chwila, moment. Śrubę i detektor. To wewnątrz jest coś. Coś niedobrego z wewnątrz. Okej. Czy ja mogę na to drzewo... Czy ja powinienem na to drzewo wejść? To jest dobre pytanie. Bo móc pewnie mogę. No nic. Szybki save'ik oczywiście na drzewie. Fantastyczna lokacja na szybki save. I próbujemy się powspinać. Okej. I co? Tutaj lata ta chemiczna, kwasowa anomalia. Ona sobie poleciała. Czy ja mogę jakoś... Ajaj, wróć, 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 wróć. Tu gdzieś jest na dole artefakt zapewne. Gdzie ta anomalia? Tam. Dobra, ja spróbuję się wbić jak najbardziej na górę. To jest takie po prostu... Tylko i wyłącznie ze względu na... Aha, w taki sposób. Takie buty. Ona tam sobie polazła. No to śmigu, śmigu. Gdzie ty teraz pójdziesz? Mam nadzieję, że nie do mnie. Nie, ominęłaś mnie. Świetnie. Po co ja tam idę? To jest pytanie. Cholera, cholera. Źle, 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 źle. Źle, bardzo źle. <laughs> Tragicznie. <laughs> Dobra, ludzie, jestem z powrotem. Wydaje mi się, że powinienem pójść w tamtym kierunku, żeby cokolwiek znaleźć ciekawego. Tylko żeby nie spaść. O! I opuścić tą anomalię przodem. Anomalię przodem, okej. Czy mi się uda to? Dobra, no niby się wstępnie udaje. Kurwa! Gdzie ja jestem? Zdupcyłem się gdzieś, to nieźle. Okej, na szczęście można zeskoczyć na daszek. Holender, tu gdzieś jest... Auć. No, mamy w chuj apteczek, nieważne. Nieważne, mam w cholerę apteczek. Zużyjmy jedną. I wydaje się, że no naprawdę powinienem pójść jakoś tędy, tylko gdzie, po co i dlaczego? To jest to dla mnie zagadka. Na pewno nie tam, tam nie wejdę. Tam nie wejdę, może na górę jeszcze bardziej. Tam, gdzie ta anomalia lata. To wydaje się dosyć rozsądnym rozwiązaniem, że to chodzi... A, fuck!
Okej. Więc ja tak jakby za nią sobie teraz polezę. Quick save oczywiście. I muszę przeskoczyć na tą miejscówę. Zasadniczo tam, gdzie ona w tym momencie powinna się skierować. Tak, przeskoczyła na drugie drzewo. Więc ja spróbuję też przeskoczyć. Udało się to. Tylko że teraz mam problem, bo anomalia tam też polazła. I drugi problem, czy... Kurwa! <laughs> W nieszczęściu szczęście. Dobra. Dobra. Dobra, ludzie, chyba wiem, o co chodzi już. Tam jest balkon, na który prawdopodobnie jestem w stanie wejść, tylko niech ta anomalia przeleci i nie spali mnie, bo już to się raz, nie raz zdarzyło. Auć, ale po oczach daje. Daje po oczach. No, złaź na dół. Dobra. Czyli prawdopodobnie quick save i jesteśmy prawdopodobnie przez jakiś czas bezpieczni od tej anomalii. Tylko teraz się nie zdupcyć, bo ta gałązka jest tak jakby trochę cienka. Więc łatwo zrobić niewłaściwy krok. Proszę bardzo, udało się. I czy tu będzie... O, ho, ho. Znalazłem ładne rzeczy, apteczki, wódki, gramofon jakiś, cholera. I co? <laughs> Mam wrócić taką samą trasą? Ale jaja. Wrócić to... O, wow, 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 chcę, chcę, chcę. Ale masakryczne rzeczy znalazłem, ludzie. Od razu to sobie do łapki daję. Zobaczcie, jakie pyszne 100 pocisków. Uhuhuhu. Tylko to bez przycelowania działa. Ho, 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 cudowne. Jak dobrze tu było pójść. Okej, quick save i próbujemy... Dobra, ona poszła dołem, więc mogę sobie, powiedzmy, spróbować wrócić również tą samą trasą, którą tu przylazłem. Ona nie tylko, że pójdzie dołem, ale jeszcze pójdzie w tamtą stronę, więc ja sobie spokojnie tu zeskoczę. Au, i uciekam już z tego krzaczora. Mam taką nadzieję, że ucieknę. Dobra, anomalia ominięta. Elegancko, świetne znajdźki. Quick save. Spadłem z tego drzewa ze 40 razy, więc naprawdę dlatego jest taka wysoce przeze mnie posunięta ostrożność. O, bo nie były to najmilsze wydarzenia, jakie mnie mogły spotkać na tym miejscu zapewne. Au, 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 au. Dobra. I biegać z tym też nie mogę. To następna wiadomość. No to co, wracam na bazę może?
Au! To cholery. Wracam chyba na bazę. Bo co więcej mi pozostaje robić? O, czyli nie znalazłem tych skrytek, o które chodziło szakalowi. Jednoznacznie nie zrobiłem tego. I nie widzę żadnych koordynatów do cholery na te skrytki, szczerze powiedziawszy. Więc nie wiem, jak ja mam się za to zadanie zabrać. Nic nie widzę. Szpagralka. A gdzie szpagralka jest? Szkoła. Aha, szkoła i w szpitalu. Szkoła i szpital. Dobra, szukamy w takim razie, co to jest. Stary KBO. Szkoła jest tu. A ja jestem gdzie? <laughs> Gdzie ja jestem? Gdzieś tutaj. Czyli jestem przy szkole. Przy szkole. No to ludzie, w tył zwrot. To jest szkoła i tu mam znaleźć skryteczkę. Jest w cholernie ciemno, ale to się dokona w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, cześć czołem.